Hej, witajcie na naszym kanale. Jesteśmy fajni. Hi! Dzisiaj zaśpiewam wam piosenkę. Jest taki dzień. No to zaczynamy. Jest taki dzień, bardzo ciepły, choć grudniowy dzień. Zwykły dzień, w którym gasną wszelkie spory. Jest taki dzień, w którym radość wita wszystkich. Dzień, który już każdy z nas zna od kołyski. Niebo, ziemi, niebu, ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia. Drzewa ptakom, ptaki drzewom, tchnienie wiatru, płatkom śniegu. Jest taki dzień, tylko jeden raz do roku. Dzień, zwykły dzień, który liczy się od zmroku. Jest taki dzień, gdy jesteśmy wszyscy razem. Dzień, piękny dzień, dziś nam rok go składa w darze. Niebo, ziemi, niebu, ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia. A gdy wszyscy usną wreszcie, noc igliwia zapachnie się. Jeśli wam się spodobało, zostawcie łapki w górę, subskrybujcie i pa, a jeszcze pamiętajcie, że
Zostawcie łapki w górę i subskrybujcie. To trzeba subskrybować.
bować, bo y, na piętnaście subskrypcji i piętnaście łapek w górę jest odcinek specjalny, no to pa!
Pa, pa!